Witam kochani bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj pięć mocnych wskazówek na czas wielkich zmian w tym świecie właśnie od dwudziestego pierwszego grudnia. Powiem dzisiaj o tym, jaki związek ma szyszynka z energią, z trzecim okiem i jak się dobrze przygotować w tym czasie zmian. Bardzo często też pytacie mnie przez mail czy innego rodzaju komunikatory, jak pracować z energią, jak pracować z energią serca, która jest nam tak bardzo potrzebna teraz, w tym czasie przebiegunowania, aby utrzymać w harmonii naszą własną energię. To wszystko dzisiaj zrobimy. Także pokażę Wam szybkie ćwiczenie, szybką medytację robioną tu i teraz z aktualną energią. Zatem zapnijcie pasy, zaczynamy. Na początek chciałabym pokazać Wam pięć wskazówek, dokładnie pięć wskazówek. W duchowości mówi się też, może zacznę od trzeciego oka, że trzecie oko, czyli to miejsce pomiędzy brwiami, symbolizuje stan oświecenia oraz tak zwaną bramę, czy też drzwi komunikacji z innymi wymiarami, a także z innymi istotami, można tak to nazwać, niektórzy tak to mówią. Widzenie tego, co niewidzialne gołym okiem i komunikację telepatyczną. To jest właśnie funkcja trzeciego oka. No dobrze, ale jaki ona ma związek z szyszynką, z tobą, z energią? Ponieważ ogromna fala energii płynie do nas i to są badania astrofizyków, znajdziesz informacje w internecie na ten temat, myślę, że jest ich mnóstwo właśnie w tym czasie na temat astrologii, astrofizyki. I właśnie w tym czasie ta ogromna fala energii płynie do nas i poprzez właśnie ten organ szyszynki, gruczoł szyszynki i dociera też do ciebie właśnie w ten sposób, ponieważ to właśnie szyszynka, mówi się o tym, że jest odpowiedzialna i na to też są badania naukowców, jest odpowiedzialna za rozwój świadomości. Tak. Na temat świadomości i podnoszenia świadomości nagrałam oddzielne wideo. Tutaj między innymi znajdziesz poniżej linki. Na YouTube jest odpowiednie wideo w tym temacie. Możesz sobie później posłuchać też. Ale czym ma się ten wzrost świadomości, ten wzrost energii do praktycznych naszych zajęć, do tego, co się dzieje tu i teraz w twoich, w Twoim domu, w Twojej pracy, w Twoich okolicznościach? Podam najpierw przykład. Przykład jeden mój własny, dzisiejszy z dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, ale także przykład sprzed kilku dni. Naszą pierwszą sesję w puzzle relacji zaczynałyśmy od ekspresowego ćwiczenia i szczegółowej medytacji. I właśnie w tej medytacji pokazało mi się w trakcie robienia tej medytacji, autorskiej medytacji, pokazała mi się właśnie szyszynka, właśnie to miejsce, trzecie oko, które absorbowało ogrom wspaniałej energii w kolorach, w kolorach purpury. I była to aktywacja jeszcze większej synchronizacji i jeszcze większej aktywacji właśnie tego centrum energii i absorpcji, i synchronizacji z tą energią, którą, która do nas płynie. To robiłyśmy pierwszego dnia już na pierwszej sesji w puzzle relacji. A zresztą całe warsztaty spotkały się z ogromnym entuzjazmem i wszystkie panie mówiły, co za ulga, co za ulga, co za lekkość. Po prostu zrzuciał, zrzucałyśmy bagaż przeszłości, to, co należy się do przeszłości, oddawałyśmy do przeszłości, a to, co przed nami, budowanie nowego świata, to przed nami, przygotowywałyśmy się do przyjęcia tego, co nowe, tego, co lekkie, tego, co świeże, tego, co będziemy wspólnie tworzyć. I Ty dzisiaj już też możesz zacząć tworzyć swój mikroświat. I za chwilę, mówiąc o pięciu wskazówkach, powiem Ci dokładnie, jak, jak nawigować poprzez te zmiany. Ale podam Ci też przykład, bo mówi się dzień dwudziestego pierwszego grudnia według badań. Astrofizycy mówią, że jest to właśnie ten dzień, w którym następuje finalne przebiegunowanie. O tym też pisałam więcej na, w moich artykułach, w moich wideo, na moich webinarach mówię więcej. Natomiast krótko chciałabym powiedzieć, co to oznacza, że to oznacza dla nas, że na chwilę pole elektromagnetyczne, tak mówią fizycy, może się zatrzymać i zmienić bieg, czyli zmienić swój kierunek. Co może dotknąć nas wszystkich, możecie czuć lekkie rozkojarzenie, lekkie rozdrażnienie, lekki chaos, bóle głowy czy też inne dolegliwości, ale nie należy się tym przejmować, bo jest to na krótki moment, na krótki czas, może maksymalnie przez kilka dni można odczuwać taki dyskomfort, dyskomfort, a niektórzy mogą w ogóle nic nie odczuwać. I ja mogę powiedzieć tak, jak to się zaczęło dzisiaj w nocy o dwudziestej czwartej, dwudziestej czwartej trzydzieści, między dwudziestą czwartą trzydzieści a dwudziestą czwartą czterdzieści pięć. Czułam, osobiście czułam, było ciemno, miałam otwarte oczy, czułam na wysokości trzeciego oka coś w rodzaju um, świecącej żarówki, można tak nazwać, która rozbłyskiwała, przygasała, rozbłyskiwała, przygasała, tak jak bombki, bombki czy też lampki w zasadzie na choince w pięknej odcieni, odcieniach bieli, a także czułam lekki, I na poziomie serca czułam mocniejsze bicie serca z tym związane przez kilkanaście minut. Czy to ma związek z tym? Jestem przekonana, że to ma związek z tą energią, która do nas płynie i tym procesem, kolejnym etapem, który się rozpoczął. Nie wiem, jakie Ty miałaś odczucia, ale panie, z którymi pracowałam przez ostatni weekend, też odczuwały, że ta energia, która do nich płynie, też czyni jakieś zmiany w ich ciele i czuły to w różny sposób, czuły to w głowie, czuły to w okolicach serca, czuły to w ciele generalnie. I każdy ma jakieś swoje osobiste doznania, odczucia. Bynajmniej to wszystko, co się dzieje, jest pozytywne, także bądź i Ty dobrej myśli, że wszystko w Tobie się zsynchronizuje, ułoży, szczególnie jeśli jesteś tą osobą, która chce wejść w ten nowy etap z lekkim sercem, pełna świadomości tego, co się dzieje, a także na wysokich wibracjach. To te pięć wskazówek oraz ćwiczenie, które zrobimy, podnosząc Twoje wibracje dzisiaj, które możesz powtarzać tyle razy, ile zechcesz, bo będzie ono na najwyższych wibracjach miłości i radości. Pokażę Ci to ćwiczenie, jak możesz je sama, sam wykonać. A teraz krótko o pięciu wskazówkach, tych mocnych wskazówkach, co zrobić w tym czasie zmian. Po pierwsze, jesteśmy w trakcie skoku w rozwoju, tak bym to mogła nazwać. To jest ogromne przyspieszenie, które do nas płynie, dlatego też skorzystają z niego te osoby, które są otwarte, po prostu otwarte na zmiany, otwarte na transformację, otwarte na, na przyjmowanie nowego. I po to, żeby jak najlepiej z tego skorzystać, co to w praktyce oznacza dla Ciebie? To oznacza, że wszystko, co teraz sobie pomyślisz, czy co myślisz w każdej chwili i wszystko, czego dotkniesz, mówię tutaj w takiej przenośni, wszystko, co zechcesz zrobić, ma ogromną moc materializacji. Wszystko to, na czym skupisz swoją uwagę i twoje myśli będą się w szybkim tempie materializować. Dlatego proszę i uczulam, obserwuj każde słowo i każdą emocję z nią związaną, bo słowa stają się ciałem, czyli stają się po prostu rzeczywistością w bardzo szybkim tempie przy tej ogromnej, przyspieszającej energii, która do nas, do Ciebie płynie. To jest to Twoja wewnętrzna moc. Tym jest Twoja wewnętrzna moc. Dana Ci od Stwórcy, dana Ci od Boga, prosto od Boga, prosto ze źródła. I moja pierwsza wskazówka jest taka, abyś dbał, dbała o swój pozytywny umysł, o kurs na pozytyw, czyli myślenie w kategoriach pozytywnych, szczególnie teraz, szczególnie teraz, czyli zasilaj swój umysł tym, co dobre, tym, co prawdziwe i tym, co pozytywne.
Druga wskazówka z pięciu mocnych wskazówek na tu i teraz to jest moc radości. Mówiłam też przy okazji innego wideo o skali emocji, jak ważna jest skala emocji, jak ważne jest poruszanie się w tej skali emocji ku górze, prawda? Ku górze, czyli ku wyższym, wyższym emocjom, czyli bardziej pozytywnym emocjom. Jeśli wyobrazisz sobie, że w tej skali emocji, o której dużo mówię na moich webinarach też bardzo często, że na dole jest nienawiść, a na górze błogostan, czyli najwyższy stan odczuwania błogości, najwyższych wibracji, najwyższej energii. Każda z tych emocji, każde z tych uczuć ma swój wymiar, ma swoją częstotliwość, mogę tak powiedzieć. I radość też ma swoją częstotliwość. Energia radości jest energią o wysokich wibracjach, jest też emocją o wysokich wibracjach w tej skali emocji. I to jest bardzo ważne, by utrzymywać te wysokie wibracje. Dzisiaj Ci podam też krótki przykład i mam taką nadzieję, a jednocześnie intencję, abyś odczuł, odczuła, jak to jest być w tej energii radości przez dłuższą chwilę, przez większość dnia, tak by było idealnie, ale im częściej odczuwasz tę radość, tym to Ci bardzo, bardzo pomoże w tym czasie transformacji, w którym jesteśmy teraz, bo potrzebne są w tym czasie wysokie wibracje, a radość należy właśnie do tych wysokich wibracji. Kolejną wysoką wibracją jest gdzieś tam w połowie tej skali emocji, patrząc od dołu, od nienawiści po błogostan, jest spokój, odczuwanie spokoju, czyli bycie w harmonii z tym, co się dzieje, akceptacja tego, co się dzieje, akceptacja procesu, akceptacja innych, akceptacja siebie, akceptacja tego, że przechodzimy, przechodzisz przez jakiś proces, przez jakiś stan, przez jakąś zmianę. I to jest też bardzo ważne, aby tę zmianę dostrzegać, prawda? Być może pojawią się jakieś uczucia, być jakieś emocje, jakieś, jakieś stany, których wcześniej nie doświadczałeś czy nie doświadczałaś. To obserwuj to, obserwuj i pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam, nie jesteś sama. I poprzez właśnie te wyższe emocje, poprzez spokój, poprzez radość jesteś w stanie zsynchronizować się w łatwiejszy sposób z tą energią, która płynie do nas, jak fala energii, jak wiązka laserowego światła, tak mówią astrofizycy, dociera do Ziemi, dociera do Ciebie. Pytanie jest, co z nią zrobisz. Czy ona wytrąci Cię z równowagi, bo będziesz na niskich wibracjach, skupiał się na tym, co nie działa, na tym, co jest złe, tym, co niedobre, tym, co się zmienia, a tego nie chcesz. Czyli stawiając im większy opór, tym trudniej Ci będzie absorbować tę nową energię, która do nas płynie. Te zmiany są nieuniknione, one po prostu muszą się odbyć. I ci, którzy popłyną z tą falą energii, czyli wskoczą na tę falę, mówiąc krótko, będą nią płynęli dalej, daleko, daleko do przodu, tworząc swój nowy, wspaniały świat. Kolejną moją wskazówką jest moc serca. Bardzo ważna moc serca. Moc serca, która już została zbadana. Ja stosuję moc serca od dwutysięcznego roku. Wyobraźcie sobie, po raz pierwszy odkryłam tę energię serca, będąc na warsztatach rozwoju osobistego za granicą. I tam też robiliśmy różnego rodzaju eksperymenty. I do dzisiaj, od, szczególnie od dwa tysiące piątego roku, bardzo mocno w metodzie Przyciągnij Miłość stosujemy właśnie ćwiczenie serca opisane po raz pierwszy w moim pierwszym wydaniu Przyciągnij Miłość. To już jest czwarte wydanie, które tutaj widzicie na obrazku. To jest czwarte wydanie. A także stosujemy ją w metodzie Miłość toksyczna jako antidotum na toksyczność, jako antidotum na toksyczne związki, ale także jako narzędzie do poprawienia relacji. Bardzo wspaniałe, udowodnione tysiącami, dziesiątkami tysięcy eksperymentów moich studentek, studentów, osób, które stosowały, które czytały Przyciągnij Miłość i, i czytają teraz Miłość toksyczna, nowość, która ukazała się niebawem. Także to jest to wszystko udowodnione. I dzisiaj pokażę Wam, jak w szybki sposób kolejną wersję ćwiczenia Heart Flow, ćwiczenia serca, opisanego właśnie w Przyciągnij Miłość po raz pierwszy w dwa tysiące dziewiątym roku, było pierwsze wydanie. I do dzisiaj z sukcesem jest to jedno z najwspanialszych ćwiczeń obok medytacji Koloroni, które stosują bardzo chętnie uczestnicy i uczestniczki moich programów online. I dzisiaj pokażę Ci inną wersję tego ćwiczenia, połączymy je z mocą radości, bo chcę, żebyś czuła i miłość, i radość jednocześnie z tego, co robimy. I piąta wskazówka to wykorzystuj moc energii. Wykorzystuj tę moc energii, która do nas płynie, wskakując na tę falę energii, będąc, absorbując szczęśliwie tę energię, która płynie do ciebie, po prostu poddając się jej. Możesz to robić w najprostszy sposób. Usiąść chwilę w ciszy i zrobić taką mini, krótką, szybką medytację, nawet zamykając oczy, biorąc kilka głębokich wdechów i wydechów, wyłączając inne destrukcje, odkładając telefony na bok i przynajmniej zamykając oczy, nie krzyżując nóg i rąk, możesz usiąść też po turecku, jeśli tak lubisz, w tej pozycji, po prostu prostując kręgosłup, zamykając oczy, biorąc kilka wdechów i wydechów i skupiając się na Twoim wdechu i wydechu.
Po prostu oddychając głęboko i potem już w normalnym tempie przez kilka minut. W ten sposób jesteś w stanie poczuć, co się dzieje z Twoim ciałem. Z intencją otwarcia na tę energię, która do Ciebie płynie, aby ona miała po prostu swobodny dostęp, aby uniosła Cię wyżej, mówiąc krótko, aby uniosła Cię wyżej na wyższe wibracje, na wyższe częstotliwości, synchronizując się w Twoim ciele, ponieważ Twoje ciało fizyczne to nie tylko ciało fizyczne, ale także ciało energetyczne, ciało emocjonalne, ciało mentalne, ciało duchowe i wiele różnych wymiarów ma Twoje ciało. Twoje ciało też składa się z ogromnej ilości wody, w ponad siedemdziesięciu procentach średnio można tak przyjąć, z wody, dlatego też pomagając sobie absorbować tę, tę energię, pij dużo wody, najlepiej z jakimś dodatkiem, bynajmniej nie alkoholu, ale na przykład cytryny, na przykład imbiru, który też ma inne wspaniałe właściwości prozdrowotne. Także możesz w ten sposób sobie pomóc, pijąc duże ilości wody, szczególnie teraz, one też są potrzebne do oczyszczania. Też jest fajnym sposobem do mineralizowania tej wody poprzez chociażby użycie kryształu górskiego bądź też kawałka srebra. Srebro ma właściwości oczyszczające. Oczywiście malutka sztab, sztabka srebra umieszczona w dzbanie źródlanej wody i dodatkowo jeszcze kryształ jeden lub dwa górskie, przeznaczone właśnie tylko do tego, aby tę wodę doenergetyzowywać przez kilka, kilkanaście godzin, dodadzą dodatkowych, dodatkowych ekstra energii tej, tej wodzie, którą potem wypijesz. To jest taki też dodatkowa wskazówka, którą możesz wykorzystać, jeśli lubisz bawić się i wierzysz w właściwości kamienia. Wiem, że niektóre osoby, które są w moim gronie, po prostu kochają kamienie i kryształ górski jest jednym z takich ich ulubionych, ulubionych kryształów, który ma niesamowite właściwości też. Przeczytasz o nich więcej w internecie. Poniżej w linkach umieszczam Ci też linki do moich wideo, umieszczam link do webinaru siedem kroków, do jak przygotować się do zmian. Być może coś Cię zainteresuje, jestem tego pewna, jeśli jesteś na drodze rozwoju osobistego i rozwoju poziomu świadomości, to z pewnością skorzystasz z tego. To są skuteczne narzędzia, narzędzia, powiedziałabym, nowej ery podnoszenia świadomości. To jest to wszystko, co stosujemy też w Akademii Kobieca Moc, którą wkrótce też otwieramy. Raz w roku otwieramy Akademię Kobieca Moc, zatem bądź z nami. Już wkrótce nagram kolejne, kolejny live i powiem więcej o dwóch nurtach w budowaniu świadomości, które teraz zaistniały od jakiegoś czasu i które obserwujemy. A tymczasem zapraszam Cię do wspaniałego ćwiczenia. Usiądź sobie teraz wygodnie, weź kilka głębokich wdechów i wydechów.
Witam Cię, Marzenko, cieszę się, że jesteś z nami i witam pozostałe osoby, które są. Zapraszam do komentowania, oczywiście możecie w każdej chwili zadać mi pytanie, te pytania odpowiem na nie albo teraz, albo jeśli to będzie to coś dłuższego, przygotuję specjalny live na ten temat. A tymczasem zapraszam, zamknij oczy, weź kilka głębokich wdechów i wydechów i pokażę Ci dzisiaj, w tym momencie, na teraz, tymi wibracjami, które są teraz, tą energią, która płynie do nas teraz, pokażę Ci wspaniałe ćwiczenie oparte na mocy Twojego serca, udowodnionej naukowymi badaniami. W ostatnich latach też je odkryłam, są dostępne, jaką siłę ma pole elektromagnetyczne serca. I oczywiście trzymając dłonie szeroko otwarte, skup swoją uwagę tu i teraz na swoim sercu. Wdychając powietrze nosem, wydychając ustami, weź głęboki wdech i wydech. Otwierając dłonie ku górze. Przywołaj swoją najwyższą intencję, jaką masz. Najwyższą intencję. Co chcesz uzyskać w wyniku tego ćwiczenia, tej krótkiej, szybkiej medytacji? Co chcesz czuć? Jakie emocje, jakie uczucia? Co chcesz, aby Ci towarzyszyło przez większość dnia? Być może Twoją najwyższą intencją, tak jak moją najwyższą intencją dla Ciebie teraz jest, abyś czuł, czuła miłość, czuła ten przepływ i czuła przede wszystkim radość. Radość, która podnosi Cię na wyższe wibracje. Prosząc o wsparcie z góry, prosto ze źródła, boskie wsparcie, bo w to wierzę, że nigdy nie jesteśmy sami. Ty też nie jesteś sama, nie jesteś sam. Bez względu na to, w co, w kogo, jak wierzysz. Nigdy nie jesteśmy sami. Nie jesteś sam. Mamy wsparcie. I to wsparcie możesz teraz przywołać. Tylko dobro ma do nas dostęp. Tylko dobro ma do nas dostęp. I z taką intencją możesz zacząć przyjmować. Otwierając dłonie ku góry, ku górze, nie krzyżując nóg i rąk, oddychaj proszę swobodnie, stając pod białym słupem światła, tej pięknej, świetlistej, boskiej energii, która płynie prosto ze źródła. Niechaj ten biały strumień światła poczyści cię szybciutko z niepokoju dnia dzisiejszego, odcinając wszelkie lęki, harmonizując twoje ciało z taką intencją, dodając ci większej dawki spokoju i harmonii.
Może w naturalny sposób Twoje ciało lekko kołysać, to jest ok w tej medytacji. Skupiając się na Twoim wdechu i wydechu, oddychaj proszę swobodnie, relaksując swoje ciało. Skup swoją uwagę na Twoim wnętrzu. Najchętniej na Twoim sercu, na który połóż proszę swoją dłoń, dominującą dłoń najlepiej. Połóż tam swoją dłoń i poczuj bicie Twojego serca, tego wspaniałego organu, który Ci służy tak wiele lat, które z Tobą współpracuje i synchronizuje inne pozostałe organy w Twoim ciele. Poczuj tę energię, która emanuje z Twojego serca. W swojej wyobraźni, proszę, przywołaj moment, w którym czułaś, czułeś największą radość. To może być moment, w którym ktoś wyznał Ci miłość. To może być moment wzruszenia w rozmowie z kimś, kto jest Ci bardzo bliski. To może być radość z bycia gdzieś w określonym miejscu, oglądania tego, co bardzo kochasz. To może być zabawa z ulubionym zwierzątkiem, z kotkiem, pieskiem. To może być przytulanie dziecka. Przywołaj ten moment, ten moment radości, kiedy Twoje oczy błyszczą, kiedy Twoje usta się śmieją, kiedy po prostu rozpiera Cię radość, którą czujesz w każdej komórce Twojego ciała. Poczuj proszę, jak ta radość wypełnia całe Twoje wnętrze, wypełnia Twoje serce, wypełnia każdą komórkę Twojego ciała. Trzymając dłoń na sercu, możesz wypełnić tą radością także Twoje serce. I jeśli zechcesz teraz wysłać tę dawkę radości, która jest nieskończona, do kogoś, kogo bardzo kochasz, do kogoś, kogo bardzo cenisz, albo do siebie samej, do siebie samego. Tak, kochanie siebie to nic złego. Kochanie siebie to Twój obowiązek. To Twoje boskie, duchowe prawo. Zatem wybierz, do kogo wyślesz tę radość i miłość, którą masz teraz w sercu, którą czujesz, która wypełnia Twoje całe ciało.
Dziękując komuś za coś, dziękując sobie za coś, dziękując sobie za rozwój, dziękując komuś za coś konkretnego albo po prostu za to, że jest w Twoim życiu. Wyślij tę dawkę radości i miłości w kierunku tej osoby teraz. Pamiętając, że cokolwiek bezinteresownie wysyłasz, wraca do Ciebie pomnożone. Otrzymujesz także Ty, bezwarunkowo, bezinteresownie. I tak jest. Możesz poczuć teraz lekkie świdrowanie w okolicach trzeciego oka. Tak, tak. Uruchomiła się kolejna dawka aktywacji. Dla tych z Was, które to czują, to jest wszystko w porządku, to jest okej. Rozwinie się Twoja telepatia, Twój zmysł postrzegania rzeczy, których nie widać. Podnosisz po prostu wibrację, a radość jest wysoką wibracją, wystarczająco wysoką, by doszło do synchronizacji z tą energią, która do Ciebie płynie. I niechaj ta energia towarzyszy Ci przez większość Twojego dnia zgodnie z Twoim życzeniem. Pamiętaj, że możesz wrócić do tego ćwiczenia i wykonywać je tyle razy, ile zechcesz w ciągu dnia. Nie ma ograniczeń. There are no limits. Feel free. Czuj się swobodnie, dzieląc się tą medytacją, dzieląc się tym wideo, subskrybując, ustawiając przypomnienia, zadając mi pytania, na które odpowiem przy kolejnych live. Proszę, podaj dalej i cieszmy się wspólnie. Tymczasem tą transformacją, tą obecnością tu i teraz, tym nowym, który, które idzie do nas szerokim strumieniem, płynie do nas wspaniała energia, w której będziemy tworzyć nasz nowy świat. Mikroświat, każdy z nas będzie tworzył swój własny i wspólnie, globalnie będziemy tworzyć też nasz świat. Także w tym duchu optymizmu, z tymi pięcioma wskazówkami pamiętaj o mocy energii, mocy spokoju, mocy serca, mocy radości i mocy Twoich myśli, tak? Twojego umysłu. Pamiętaj o tym, proszę, bo wszystko, o czym teraz pomyślisz, połączone z, twoim, z Twoimi emocjami, nabiera naprawdę ogromnej mocy i ogromnego przyspieszenia. Także uważaj, o czym myślisz. Uważaj. Z radością i miłością myśl o tym, czego chcesz. Absolutnie czego chcesz. Masz wsparcie.
I tego Ci życzę. Wszystkiego dobrego. Zostaw proszę komentarz, jeśli Ci się podobało, serce w górę, kciuk w górę, subskrybuj i do zobaczenia, do usłyszenia, do kolejnego spotkania. Chętnie odpowiem na Twoje pytania, też możesz je mi wysłać przez Facebook, przez YouTube, na maila, jak sobie życzysz. Także do usłyszenia i do zobaczenia już niebawem. Wszystkiego dobrego.